Dla Stali był to pierwszy wyjazdowy mecz w trzeciej lidze, ale nie zapisze się on złotymi zgłoskami w historii klubu. Początek spotkania był jak z najczarniejszych snów, a po niespełna kwadransie goście przegrywali już zero do trzech. W trzeciej minucie prowadzenie miejscowym dał Cyprian Popielec, pokonując Marcela Gawłowskiego z jedenastu metrów. Pięć minut później było dwa do zera, a na listę strzelców wpisał się Michał Wcisło. W czternastej minucie kontratak miedziowych na gola zamienił Kamil Nowogoński. Nieoczekiwanie pięć minut później dorobek strzelecki Stali otworzył Patryk Jasiak. Od dwudziestej szóstej minuty miejscowi ponownie prowadzili jednak trzema bramkami po trafieniu Dominika Gregorskiego. W czterdziestej drugiej minucie przyjezdni zmniejszyli straty za sprawą Kamila Kurianowicza, który zdobył swoją premierową bramkę w trzeciej lidze dla zespołu z Jasienia. Ale przed przerwą ostatnie słowo należało do Lubinian, a konkretnie Popielca, który w czterdziestej szóstej minucie ponownie umieścił piłkę w siatce, tym razem z gry.
Dostajemy pięć dwa do szatni, jest, są trzy bramki różnicy. No, ciężko, po przerwie też już podobnie jak ze Ślęzą, nie wiem, czy sił zabrakło, czy czego, ale już nawet nie, nie, nie tworzyliśmy sytuacji.
Po przerwie kibice już tak wielu bramek nie oglądali, a na pierwszą musieli czekać do sześćdziesiątej dziewiątej minuty. Wtedy to hat-tricka skompletował Popielec, wykorzystując bierną postawę defensywy rywali. Wynik na siedem do dwóch w osiemdziesiątej minucie ustalił Wojciech Szafranek. Rezerwy Zagłębia mecz kończyły w dziesiątkę, po tym jak w osiemdziesiątej dziewiątej minucie za drugą żółtą kartkę boisko opuścił Maksymilian Maćkowiak.
Z wyniku jestem zadowolony, z gry nie jestem zadowolony, więc uważam, że potrafimy lepiej grać. I dzisiaj trochę nonszalancko żeśmy momentami grali, więc brakowało tempa.
Do przodu jakieś tam pozytywy są, bo stwarzamy sobie jakieś sytuacje, ale no z tyłu mecz za szybko, za szybko bramki dwie padły i on mental zadziałało to strasznie na mental, więc no, przegraliśmy, nie znęcajcie się nad nami, bo nie ma sensu.
W następnej serii gier Stal Jasień czekają pierwsze trzecioligowe lubuskie derby. Zmierzy się w nich przed własną publicznością z Lechią Zielona Góra.